Cześć wszystkim! Aby móc etycznie wygrywać dyskusje, warto poznać typowe manipulacje stosowane przez naszych oponentów. Ich chwyty erystyczne często oparte są na błędach logicznych. Umiejętność ich wyłapywania i punktowania da nam potężne, niesamowicie skuteczne oręże do zdmuchiwania z planszy naszych przeciwników. Stoję na stanowisku, że dotarcie do prawdy jest istotniejsze od posiadania racji. W związku z tym prawdziwe zwycięstwo w polemice dla człowieka światłego, silnego, kierującego się moralną słusznością stanowi ustalenie faktów i wyzbycie się swoich ewentualnych błędnych przekonań, nawet wówczas, kiedy łączy się to z przegraną w dyskusji. Warto wiedzieć, że taka porażka to tak naprawdę zwycięstwo, a cena, jaką za nie ponosimy, jest stosunkowo niewielka, biorąc pod uwagę stopę zwrotu. Aby móc Wam to zobrazować, jest to mniej więcej taka zapłata, jaką państwo morawieccy uiścili Kościołowi za sprzedaż działek. Dla tych, co nie pamiętają, spieszę przypomnieć, że Morawieccy zapłacili za działki 700 tysięcy, a następnie opylili je za 15 baniek. Oczywiście wszystko legitnie, prawda? Siódme przykazanie logiki, dla tych, którzy nie znają sześciu pozostałych, wklejam odpowiednie linki w opisie, to onus probandi, a zwalczające je przykazanie logiki brzmi: nie będziesz nakładał ciężaru dowodu na tego, który kwestionuje postawioną tezę. Przykłady. Ktoś mówi,
Kapitalizm to system oparty głównie na wyzysku.
a ty na to, czyżby? Poproszę zatem dowody historyczne, empiryczne, dane liczbowe, statystyki, a ten ktoś odpowiada.
Nie, to ty udowodnij, że tak nie jest.
Przykład ten unaocznia dosyć częstą sytuację, w której dana osoba formułuje tezę niepopartą żadnymi dowodami bądź popartą fałszywymi, wątłymi przesłankami i kiedy mówimy jej, że powinna podeprzeć swoje twierdzenie jakąś merytoryczną argumentacją, ona przerzuca na nas ciężar udowodnienia, że nie ma racji. Tymczasem onus probandi, czyli z języka łacińskiego ciężar dowodu, zgodnie z zasadami logiki spoczywa na barkach osoby formułującej twierdzenie. Inny przykład.
Ukradłeś mi moje chipsy.
Nie, nie ukradłem.
Zatem udowodnij mi, że nie ukradłeś.
Zważcie na to, że zasada domniemania niewinności niejako związana jest z onus probandi i uważa się oskarżonego za niewinnego, dopóki nie udowodni się mu jego winy, a nie robi się tak, że uważa się go za winnego, dopóki on sam nie udowodni swojej niewinności.
Pragnę przy tym powiedzieć, że w polskim systemie prawnym zasada domniemania niewinności nie funkcjonuje w kontekście przestępstw skarbowych. Można więc założyć, że fiskus popełnia błąd logiczny onus probandi.
Zdradzasz mnie.
Co takiego? Chyba żartujesz.
W takim razie udowodnij mi swoją wierność.
Istnienie pozaziemskich inteligentnych cywilizacji jest pewne.
Tak? Wobec tego podaj mi niezbite przesłanki.
Nie, to ty przekonaj mnie, że nie mam racji.
Podsumowując, wyrażajcie sprzeciw za każdym razem, kiedy podczas dysputy wasz oponent przyjmuje błędne założenie, że to nie na nim spoczywa obowiązek dostarczenia dowodów na poparcie jego tezy, ale że to wy macie wykazać, iż nie ma on racji. Za każdym razem, kiedy ktoś twierdzi, że coś istnieje, ma miejsce, to właśnie on powinien wykazać, że tak jest, a wy jesteście zwolnieni z obowiązku dawania kontry aż do momentu, w którym on nie przedstawi konkretnych dowodów. Ósmy błąd logiczny to non sequitur, a przykazanie logiczne, które z nim się łączy, przybiera formę. Nie będziesz twierdził, że jedno zdanie wynika z drugiego, kiedy taki związek nie zachodzi. Non sequitur to wyrażenie łacińskie, które dosłownie oznacza nie następuje bądź nie wynika. W logice i argumentacji oznacza to błąd logiczny, w którym wniosek nie wynika z poprzedzających go przesłanek. Oznacza to, że twierdzenie lub konkluzja, które są przedstawione, nie wiążą się z wcześniejszą argumentacją, co sprawia, że są nielogiczne i nieuzasadnione. Przykłady.
On ma w domu pokaźną bibliotekę, to znaczy, że na pewno jest mądry.
Błagam Was. To, iż ktoś posiada dużo książek, wcale nie oznacza, że je czyta, że posiada dużą wiedzę, że potrafi ją analitycznie przetwarzać, a już na pewno nie oznacza, że jest mądry. Jak wszyscy doskonale wiemy, gorszy od głupca nieuka jest głupiec uczony. Inny podobny przykład to:
Ona posiada drogi samochód, nosi markowe rzeczy, ma nawet torebkę Louis Vuitton i wrzuca na Insta zdjęcia z egzotycznych wakacji, to znaczy, że musi być kobietą sukcesu.
tymczasem dana osoba może obnosić się ze swoim iluzorycznym dobrobytem, tworzyć wokół siebie fikcję, a w gruncie rzeczy być nieszczęśliwą, tonąć w kredytach, długach, być przez kogoś sponsorowaną. Poza tym sukces jest czymś naprawdę względnym, bo w moim przekonaniu dojeżdżanie nawet wypasioną BM-ką do roboty, której nienawidzisz albo która jest niemoralna, sorry, ale nie jest żadnym sukcesem.
On jest taki przystojny, męski i zasobny. Z pewnością musi mieć wiele kobiet.
Tymczasem dany mężczyzna może być wysoce selektywny w stosunku do kobiet, stawiać na jakość, nie na ilość, albo na przykład może być pozbawiony inteligencji interpersonalnej, kompletnie nie umieć w relacje i odstraszać od siebie kobiety, albo po prostu może być gejem. Konkludując, każdy z przedstawionych przykładów to klasyczny błąd, w którym wniosek nie wynika z poprzedzających go przesłanek lub argumentów. Non sequitur oznacza wobec tego wyciąganie wniosków z przesłanek, które tak naprawdę nie działają na rzecz tego wniosku. Zanim przejdziemy do omówienia dwóch ostatnich, moim zdaniem szalenie interesujących błędów logicznych, chciałabym Was serdecznie zachęcić do tego, abyście docenili moją pracę. Możecie to uczynić w sposób nieodpłatny, zostawiając subskrypcję, pisząc komentarz, dając łapkę w górę, bądź też udostępniając ten filmik. Z kolei dla tych z Was, którzy chcieliby wesprzeć mnie być może materialnie, pozostawiam w opisie linki, dzięki którym możecie postawić mi na przykład wirtualną kawę albo zostać moim patronem na Patronite. Wiecie, ja robię YouTube'a już od 10 lat, całkowicie pro bono, bo jestem człowiekiem idei, ale bardzo marzy mi się, żeby móc to robić systematycznie i częściej. Aby zaś było to możliwe, musiałabym mieć na to przestrzeń, czyli móc mniej pracować w moich firmach. Oczywiście zero presji, kochani. Rozumiem, że ktoś może nie mieć zasobów albo chęci, a jeżeli ktoś z Was jednak się na to zdecyduje, to ogromnie dziękuję i przyjmuję to z pokorą. Błąd logiczny stanowi ad ignorantiam, a zwalczające go przykazanie logiki to: nie będziesz argumentował, wykorzystując fakt niewiedzy. Błąd polega na tym, że uznajemy coś za prawdziwe bądź fałszywe wyłącznie dlatego, że nie zostało udowodnione lub obalone. Jest to bardzo proste i będzie nam łatwiej zrozumieć, o co kaman, po prostu na przykładach.
Nie udowodniono w pełni, że teoria ewolucji jest prawdziwa, dlatego musimy ją odrzucić.
Brak absolutnego dowodu na każdą część teorii ewolucji nie oznacza, że jest ona błędna. W nauce przyjmuje się, że mogą istnieć dowody wspierające całą koncepcję i one już wystarczą do tego, aby uznać ją za właściwą, pomimo tego, że nie jest tak, iż każdy jej aspekt poparty jest jakimś absolutnym dowodem. A i tak na marginesie, proszę Was, abyście w komentarzach nie podnosili kwestii zawartych w przykładach, bo celem tego materiału nie jest to, aby udowadniać, że teoria ewolucji jest słuszna bądź niesłuszna, tylko aby unaocznić, jakie błędy logiczne są wykorzystywane w różnego rodzaju dyskusjach.
Nie posiadamy dowodów na to, że nie ma życia po śmierci, dlatego życie po śmierci na pewno istnieje.
To argument z niewiedzy, ponieważ brak dowodów nie stanowi oczywiście o tym, że coś musi istnieć. Przypominam, iż przyjmuje się, że nasza nauka ma historię zaledwie 3000 lat i wciąż nie udało się wielu rzeczy ani udowodnić, ani ich obalić. W logice i nauce należy zatem zrozumieć brak dowodów od dowodów negatywnych. Dziesiąty, ostatni już błąd logiczny jest naprawdę paskudny. To taka zgniła wisienka na torcie i nosi nazwę ad populum, zaś znoszące go przykazanie logiki to: nie będziesz przyjmował, że teza musi być prawdziwa wyłącznie ze względu na fakt, że jest powszechnie przyjęta. Przyznam, że ten błąd logiczny jest mi całkowicie obcy, bo parafrazując, ja za każdym razem, kiedy zgadzam się z większością, mam nieodparte wrażenie, że się pomyliłam. Błąd logiczny ad populum, zwany również argumentem do większości, polega na tym, iż przyjmujemy, że coś jest prawdziwe lub słuszne wyłącznie ze względu na fakt, że wiele osób w to wierzy bądź to popiera. W tym przypadku zatem wnioskowanie ufundowane jest na popularności opinii, a nie na rzeczywistych dowodach. Wiecie, to trochę tak, jakbyśmy przed Izaakiem Newtonem pragnęli rozstrzygnąć, czy grawitacja istnieje, rozpisując w tym celu referendum. Wyobraźcie sobie, że żyjecie przed przewrotem kopernikańskim, należycie do prostego ludu i ktoś mówi do was: ty, wydaje mi się, że to jednak Ziemia kręci się wokół Słońca. A wy?
Co za dyrdymały, przecież wszyscy wiedzą, że to słońce kręci się wokół Ziemi.
Jeszcze gdyby do tego dodać,
Poza tym ksiądz w kościółku mówił, że tak jest.
to błąd polegałby także na ślepym ufaniu autorytetom.
Ludzie doskonale wiedzą, że gdyby nie państwo, nie byłoby szpitali, szkół czy też bieżącej wody w kranie.
Fakt, że społeczeństwo co do ogółu raczej nie przyjmuje do świadomości istnienia innych systemów niż rozbudowane państwo, nie oznacza przecież, że nie mogą istnieć inne formy organizacji społecznej, takie jak chociażby państwo minimalne, gdzie szpitale, szkoły czy usługi wodno-kanalizacyjne mają po prostu charakter prywatny. No i klasyk w domach, w których wychowują się dzieci.
Mamo, ale wszyscy tak robią.
Ale ty nie jesteś wszyscy. Reasumując, prawdziwość kwestii należy opierać na jakości dowodów, a nie na podstawie tego, ile osób w coś wierzy. Tak oto przebrnęliśmy przez 10 błędów logicznych. Dajcie proszę znać w komentarzach, który waszym zdaniem jest najgorszy, najbardziej niebezpieczny, najczęstszy, czy też po prostu zwyczajnie najgłupszy. Jakich innych błędów waszym zdaniem powinniśmy się wystrzegać? Ja na przykład powinnam się wystrzegać mojego ex.